Tutaj najważniejszą dzisiaj sprawą są eksperci, którzy zostali zaproszeni właśnie w tym celu, żeby rozważyć no, z jednej strony może szczególny przypadek, czyli wypożyczenie, a raczej zgodę na to wypożyczenie do Berlina, a równocześnie zastanowić się, no, czy dama powinna być wypożyczana, w jaki sposób powinna być chroniona, jak powinna być ustalona zasada, czy może wręcz polityka wypożyczeń tego typu dzieł sztuki.
Ale do tej pory eksperci byli zgodni, albo przynajmniej w miarę zgodni co do tego, że dama, mimo że jest w doskonałym stanie, nie powinna podróżować.
Tak, tak. Eksperci myślę, że do tej pory byli zgodni i nadal są zgodni, bo rozważamy tutaj kilka aspektów. Stan zachowania obiektu to jedno, natomiast rzeczywiście jest on stabilny. Natomiast no, nie do końca obiekt jest przebadany, żebyśmy mogli stwierdzić, co się dzieje w środku. Tutaj nie może być mowy o rutynie, tutaj musi być kilkakrotna kontrola i, i, i sprawdzanie rzeczywiście każdego najdrobniejszego szczegółu. Tak się działo do tej pory, tak jesteśmy przygotowani na wypożyczenie do Galerii Narodowej w Londynie, no bo ta zgoda już jest. I tutaj, no, tak jak powiedziałem, rządzi się to podobnymi zasadami, jeśli chodzi o dzieła sztuki, natomiast obiekt jest przewożony rzeczywiście no, w specjalnej skrzyni, skrzyni, która utrzymuje stabilne warunki mikroklimatyczne, która jest ogniotrwała, która chroni, aczkolwiek nie likwiduje, nie zupełnie znosi te wszystkie zagrożenia, jakim są wstrząsy, wibracje, jakieś zmiany ciśnienia, bo to się rzeczywiście dzieje.